Polonez Caro. Jedną rzecz zdemontowałem. Poszukam parę rzeczy oraz pójdę i zapłacę za te rzeczy. 1.9 GLD. Zobaczymy bagażnik. Najpierw tu położymy przełącznik. Czego ja w takim kolorze nie mam? A tu siłowniki jak zwykle w tych samochodach. Nic tu ciekawego nie ma. Może wziąłbym tu blendę. Piękny samochód. Klamek nie będę brać. Maska chyba otwarta. Może klakson wezmę. Dodatkowo. Przebieg samochodu zaraz pokażemy. Bo sam nie wiem. 1940? Musi mieć na pewno 101 tysięcy, nie ma opcji. Chociaż nie, 101 tysięcy. Szeroka chłodnica.
O, tu jest klakson. Niewidoczny. O, teraz widać. O. Zabierzemy ten plastik stąd. Do zielonego. Za moment. Nie, z tej strony nie przejdę. Niestety. 23 maj. No ktoś tu bardzo wysoki musiał być. No schowek jest pusty. Niestety. Ale może to bym zabrał? Bo to jest tak w miarę ładnym stanie. Chodzi mi o daszki przeciwsłoneczne. Nie, chyba zabiorę tylko ten plastik. Włącznik świateł stąd. I chyba, nie wiem, może stacyjkę bym zabrał z kluczykiem. I chyba z zamkiem, bo to jest chyba do zamka. Oczywiście. Chyba zamek zabiorę. Kluczyk jest z zamkiem. Dobrze, jeszcze zdemontuję, to zdemontuję. I pokażę mniej więcej. Reflektorów nie zabieram, bo są mi niepotrzebne.
Dobrze, pytam się o te części, które mnie interesują i jak zdemontuję, to nagram chyba jeszcze na swoich polonezach. To są te wszystkie rzeczy, które zabrałem. Zaślepka radia, mocowanie tą drążkę, czy jak tam się nazywa, włącznik świateł, stacyjka z kluczykiem, zamek od wlewu paliwa z blaszką, bo niestety nie udało mi się blokadę skrzyni biegów wykręcić, bo jest od spodu montowane, czyli od strony skrzyni biegów. Oczywiście kluczyk zostawiłem do blokady.